Autostrady na całym świecie służą do szybkiego przemieszczania się z punktu A do punktu B. Pozwalają zaoszczędzić czas i zapewniają, przynajmniej w większości przypadków, płynną jazdę. Niestety autostrady są też areną działań przestępców. Na świecie są drogi owiane tak złą sławą, że na samą myśl o nich na ciele powstaje gęsia skórka. Seryjni mordercy polują na swoje ofiary i porzucają ich ciała wzdłuż drogi na polach zwanych polami śmierci. A co, gdy na tej samej drodze, w tym samym czasie działa kilku morderców? Wtedy przed policją staje naprawdę trudne zadanie. Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i zapraszam Was na najnowszy podcast na kanale kryminalnym. Dziś przygotowałem historię ze Stanów Zjednoczonych z okolic Houston. To właśnie tamtędy przebiega końcowy odcinek autostrady numer 45, łączący Houston z Galveston. Houston to największe miasto położone w Teksasie. Wokół niego znajduje się wiele rafinerii naftowych, a wielomiliardowy przemysł zmusił władze do rozbudowy infrastruktury. Tak powstał końcowy, 80-kilometrowy odcinek międzystanowej autostrady numer 45 z Houston do portów Zatoki Meksykańskiej. Przez wiele lat na tym stosunkowo niewielkim odcinku dochodziło do wielu porwań, zaginięć oraz morderstw. Dlaczego akurat tam? Czy była to sprawka jednego seryjnego mordercy czy grupy psychopatów polujących na niewinnych ludzi? Dlaczego złapanie sprawcy lub sprawców było aż tak trudnym zadaniem dla stróżów prawa? Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Zacznę jednak od tego, że policja w swoich aktach zaczęła obserwować morderstwa przy A45 dopiero od roku 1971.
To właśnie wtedy, w ciągu kilku miesięcy, zaginęło 6 młodych dziewczyn. Choć modus operandi sprawcy był podobny, to śledczy nie łączyli tych spraw ze sobą. Niedobory kadrowe w policji sprawiały, że sprawami zajmowali się różni funkcjonariusze, niekoniecznie z Wydziału Zabójstw. Oni, pod natłokiem wielu obowiązków, nie dzielili się swoimi ustaleniami z innymi policjantami prowadzącymi podobne sprawy. A w dodatku w tamtym czasie nie było czegoś takiego jak ogólnokrajowa baza danych. Zatem nawet jeżeli morderca działał w innym hrabstwie, gdzie obowiązywała inna jurysdykcja, śledczy z ościennych jednostek nie mieli o tym pojęcia. Kolejnym problemem była bardzo mocno rozbudowana infrastruktura. Sieci połączonych ze sobą dróg pozwalały szybko przemieszczać się między nimi i w mgnieniu oka po porwaniu sprawca mógł rozpłynąć się w powietrzu. Szukanie go było niczym szukanie igły w stogu siana. No i ostatnia sprawa, migranci zarobkowi. Na okolicznych polach naftowych pracowało mnóstwo ludzi z całego kraju. Nikt ich nie znał, nikt ich nie kontrolował. Przyjeżdżali i znikali tak samo anonimowo. Stale rozbudowujące się miasto i setki budów sprawiało, że zatrudniano każdego. Wśród tych pracowników mogło być wielu przestępców z całych Stanów. Mordercy mogli czuć się praktycznie bezkarni, a potencjalnych ofiar było mnóstwo. Tak naprawdę sytuacją przy autostradzie zainteresowano się w roku 1997. To wtedy media podchwyciły temat seryjnego mordercy, który morduje i porzuca młode kobiety wzdłuż drogi. Poszczególne morderstwa łączyło wiele podobieństw, a z materiałów policyjnych wynikało, że na przestrzeni 30 ostatnich lat doszło do co najmniej 40 zabójstw. Do tego należało doliczyć zaginione kobiety, których nigdy nie udało się odnaleźć, i blisko 2000 ofiar przemocy seksualnej. W 1971 roku w hrabstwie Galveston odnaleziono zwłoki 6 dziewczyn w wieku od 12 do 19 lat. 12-letnia Debbie Ackerman i 15-letnia Maria Johnson wybrały się do sklepu kupić prezenty urodzinowe. Był listopadowy wieczór. Dziewczyny miały do pokonania kilkaset metrów. Niestety do domu nigdy już nie wróciły.
Ich nagie ciała odnaleziono 2 dni później. Znajdowały się w wodzie w jeziorze nieopodal autostrady, kilka kilometrów od miejsca, do którego zmierzały. Do dziś nie wiadomo, jak zostały porwane. Czy sprawca je steroryzował, czy wsiadły do jego samochodu z własnej woli. Ostatnią z tej szóstki była Wanda Pitt. 18-latka pracowała w motelu przy autostradzie. Zatrudniła się 2 miesiące wcześniej. 17 stycznia jeden z kierowców ciężarówki zatrzymał się, aby wynająć pokój z prysznicem. Wszedł do recepcji, ale nikogo tam nie zastał. W holu siedział jakiś mężczyzna z długimi włosami i czarnym kapeluszu na głowie. Wyglądał jak włóczęga. W recepcji grał telewizor, na krześle znajdowała się damska kurtka. Jednak nikogo z obsługi nie było. Mężczyzna odczekał chwilę i odjechał do innego motelu. Kilka godzin później wszczęto poszukiwania 18-latki. Nikt nie wiedział, co się z nią stało. Nie było śladów walki, jej rzeczy osobiste znajdowały się na miejscu. Istniało duże prawdopodobieństwo, że ktoś ją porwał. Poszukiwania trwały, a śledczy przesłuchiwali wszystkich znajomych, rodzinę, pracowników motelu. Wszystkich poddano badaniu wariografem, ale to nic nie wniosło do sprawy. Jedyny świadek wspominał o długowłosym człowieku w kapeluszu, któremu nawet tak naprawdę się nie przyjrzał. Dokładnie tydzień później, niedaleko motelu, w którym pracowała Wanda Pitt, doszło do usiłowania porwania innej kobiety. Do sklepu, w którym pracowała, wszedł mężczyzna ubrany w kapelusz. Miał długie włosy, w ręce trzymał teczkę. Tracy Wicker pracowała sama na zmianie. Mężczyzna stanął przy ladzie i zaczął zadawać pytania. Pytał o ruch w sklepie, o asortyment. Tracy zbywała go krótkimi odpowiedziami. W pewnym momencie mężczyzna wyjął z teczki kartkę i wręczył ją sprzedawczyni. Na niej napisane było, że ma broń i zastrzeli ją, gdy nie wykona jego poleceń. Kobieta z obawy o swoje życie poszła z tym mężczyzną do jego samochodu. Wykorzystała jednak moment nieuwagi i uciekła. Pobiegła do kierowcy innego samochodu i poprosiła, aby ten wezwał policję. Patrol przybył na miejsce stosunkowo szybko. Zorganizowano akcję poszukiwawczą, ale kierowca i jego ciężarówka zdążyli zniknąć.
W 1986 roku na opuszczonej farmie niedaleko autostrady A45 doszło do szokującego odkrycia. Przypadkowi ludzie odkryli ciała czterech młodych kobiet porzuconych blisko siebie. Sprawca ułożył ciała na plecach z rękami ułożonymi na krzyż. Szczątki znajdowały się w takich samych odległościach od siebie. Analiza biegłych pozwoliła ustalić, że ofiary umierały w różnych okresach czasu. Do morderstw również dochodziło gdzieś indziej, a sprawca później podrzucał zwłoki na miejsce. Tak jakby stworzył swój prywatny cmentarz. Śledczy ustalili, że jedną z ofiar jest Heidi Fay. 17-latka zaginęła 2 lata wcześniej spod lokalnego sklepu spożywczego. Kilka dni później z tego samego miejsca zaginęła 16-letnia Lori Miller. Oba ciała znajdowały się na opuszczonej farmie. Dwóch kolejnych ciał nie udało się zidentyfikować. Cztery ciała, cztery morderstwa w różnych odstępach czasu. W mieście grasował seryjny morderca. Ale czy tylko jeden? 13-letnia Christine Boehner wracała do domu od koleżanki. Jednak do domu nigdy nie dotarła. Jej nagie ciało odnaleziono 5 marca 1993 roku w Chambers. Sprawca porzucił je nad rzeką przy autostradzie. Według biegłych do morderstwa doszło nie później niż 3 godziny po porwaniu. Każda z wymienionych ofiar zginęła w ten sam sposób. Za każdym razem sprawca je dusił. Podejście do sprawy zmieniło się, gdy zaginęła 12-letnia Laura Smither. Dziewczynka wyszła z domu o 9:00, założyła na głowę słuchawki i poszła na spacer. Kilkanaście minut później pogoda się zmieniła i zaczęło padać. Jednak dziewczynka wciąż nie wracała do domu. Ojciec postanowił ją poszukać, ale jedyne co odnalazł to odtwarzacz kaset, który dziewczyna miała przy sobie. Rozpoczęły się poszukiwania zakrojone na szeroką skalę. Funkcjonariusze Gwardii Narodowej, policja i sąsiedzi, psy tropiące i śmigłowce. Blisko 4000 ludzi przeczesywało okolice, ale po dziecku nie było śladu. Do akcji włączyły się również media, które relacjonowały poszukiwania. 3 tygodnie później pracownicy dbający o stan autostrady 45 odnaleźli ciało Lori w rowie. Według biegłych zwłoki leżały tam około 17 dni. Ustalono też, że przed śmiercią doszło do wykorzystania.
W mieście wybuchła panika. Ludzie obawiali się o swoje dzieci. Policja spotkała się z niewyobrażalną krytyką. Gdy stacje telewizyjne zaczęły donosić o ciałach odnajdywanych przez ostatnie lata na niewielkim obszarze, społeczność protestowała. Żądano wyników w śledztwie oraz rozliczenia detektywów prowadzących zamknięte ślady z wykonanych przez nich czynności. Dopiero wtedy powołano specjalny zespół, którego zadaniem było rozwiązanie spraw porwań i morderstw przy autostradzie A45. Wtedy też ustalono dwa rodzaje ataków. Jedna grupa morderców polowała na prostytutki. To były ofiary, którymi nikt się nie interesował. Często ich zaginięć nawet nie zgłaszano. Druga grupa to ludzie, których szukano natychmiast. Młode dziewczyny często porywane w dzień lub spod własnego domu. Sprawca musiał przygotowywać się do tych morderstw i zapewne nie były to jednorazowe przestępstwa. 6 tygodni po odnalezieniu ciała 12-letniej Lori porwano Sarę Sapow. 19-latka z Webster została sterroryzowana nożem. Sprawca zaczepił ją na ulicy i zaprowadził do swojej ciężarówki. Gdy ruszyli i jechali autostradą, dziewczyna przeskoczyła na przedni fotel pasażera, następnie otworzyła drzwi i wyskoczyła z jadącego samochodu. Była wówczas w drugim miesiącu ciąży. Wiedziała, że i tak zginie, więc postanowiła zawalczyć o własne życie i życie swojego nienarodzonego dziecka. Inni kierowcy zatrzymali się i udzielili pomocy. Na szczęście dziewczynie i jej dziecku nic się nie stało. Kierowca ciężarówki zdążył uciec. Jednak Sara potrafiła dokładnie go opisać. Przeglądała setki zdjęć podejrzanych i byłych skazańców. Na jednej z fotografii rozpoznała mężczyznę, który ją uprowadził. Był nim 38-letni William Reese. Policja aresztowała go tego samego dnia. Mężczyzna zaprzeczał oskarżeniom, ale Sara była pewna, że to on. Opisała go wcześniej dokładnie i podała wiele szczegółów, zarówno wyglądu kierowcy, jak i jego ciężarówki. Wszystko do siebie pasowało. Budowlaniec trafił ostatecznie przed oblicze sądu i za porwanie usłyszał wyrok 60 lat więzienia. Ale to nie był koniec tej sprawy. W toku śledztwa ustalono, że ten sam człowiek widziany był pod domem państwa Smither w dniu zaginięcia ich córki.
A w dodatku patrol policji zarejestrował jego ciężarówkę zaparkowaną w pobliżu. Wcześniej nikt tego ze sobą nie łączył, ale Reese nie przyznał się do tej zbrodni. Nie mógł, bo wiedział, że w Teksasie za morderstwo dwunastolatki grozi mu kara śmierci. W późniejszym śledztwie łączono go jeszcze z innymi zabójstwami, do których się nie przyznał. W 1998 roku Jonathan Drew został zatrzymany do kontroli drogowej na autostradzie A45. Na fotelu pasażera leżała młoda dziewczyna. Była pobita i rozebrana do naga. Kierowca nie zwracał na to uwagi. Żartował do funkcjonariusza i zachowywał się w miarę spokojnie. Jednak policjant dostrzegł, że coś musiało się wydarzyć. Zatrzymał kierowcę, a dziewczyna trafiła do szpitala. 2 dni później zmarła w wyniku odniesionych obrażeń. Była nią Tina Clark. 17-latka poznała 25-letniego Drew w klubie przy autostradzie. Zaproponował, że podwiezie ją do domu. Ostatecznie wykorzystał i pobił. Prawdopodobnie by ją zamordował, bo jechali w zupełnie innym kierunku niż dziewczyna mieszkała. Sąd skazał go za morderstwo na karę 105 lat więzienia. W tym czasie teksański wymiar sprawiedliwości wdrożył pilotażowy program o nazwie Stop Przemocy. Chodziło w nim o to, że grupa więźniów nieskazanych za przestępstwa przeciwko nieletnim i przestępstwa seksualne mogła kilka razy w tygodniu obejrzeć przygotowany przez śledczych film dokumentalny poświęcony sprawom niewykrytych zabójstw nieletnich. Udział był dobrowolny, a opinia po obejrzeniu materiału anonimowa. Gdy oskarżony pomógł w rozwiązaniu sprawy, otrzymywał $1000. Już pierwsza sesja przyniosła sukces. Nienawiść do morderców dzieci sprawiała, że nie jeden z osadzonych nie krył się ze swoją wiedzą. W ten sposób jeden z więźniów wskazał mordercę Wandy Pitt z motelu przy autostradzie. Sprawcą był niejaki Ray Matthews. Mężczyzna przyznał się do morderstwa dopiero wtedy, gdy zaproponowano mu ugodę. Opowiedział, że steroryzował dziewczynę nożem, wykorzystał ją i udusił. Ciało ukrył na opuszczonej farmie zaledwie 70 metrów od autostrady. Co ciekawe, ciało było ułożone dokładnie w taki sam sposób, jak te cztery odnalezione wcześniej na innej farmie. Ale do tamtych zbrodni Matthews się nie przyznał. W toku śledztwa rozpoznała go również pracownica sklepu Tracy Wicker. To ten sam człowiek usiłował ją porwać. Zgodnie z wyrokiem sądu, po odbyciu kary dożywotniego pozbawienia wolności za morderstwo, czeka go kara 40 lat więzienia za porwanie. Sąd był łaskawy i zezwolił na warunkowe zwolnienie po odbyciu 20 lat z tej drugiej kary.
I nie jest to żart ani coś wyjątkowego w Stanach. Swojego czasu często zapadały wyroki skazujące na kary kilkuset lat więzienia z możliwością warunkowego wyjścia na przykład po 150 latach. Dziś, 16 marca 2023 roku, śledczy donoszą o co najmniej 4 mordercach działających na terenie autostrady A45. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Kolejny już w niedzielę o godzinie 20 na kanale Kryminalnym. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.